Nagrody w konkursie Radom Obywatelski przyznane. W tym roku nagrody wręczono w trzech kategoriach: Dobre praktyki 2012, Dobroczyńca Roku 2012 oraz Darczyńca Roku.
To jest szczególny konkurs, bo to jest konkurs pokazujący, jak jesteśmy dobrym i wartościowym społeczeństwem. I myślę, że wyciągamy wnioski, iż jesteśmy naprawdę prawdziwym społeczeństwem obywatelskim. Potrafimy wspierać nas samych, ale dzielić się przede wszystkim dobrem, jakie mamy w sercu z innymi ludźmi. I proszę Państwa, jest to coś, co jest nieocenione.
Laureatem w kategorii Dobre praktyki została parafia pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Radomiu, grupa teatralna osób z zespołem Downa Opatrzność. Kapituła konkursowa doceniła projekt pod nazwą Oddziaływanie na osoby z zespołem Downa, ich rodziny i opiekunów poprzez przygotowanie i wystawianie spektakli teatralnych oraz integracja ze społeczeństwem poprzez sztukę. Aktorzy grupy teatralnej Opatrzność w ciągu 5 lat wystawili 6 spektakli.
Początkowo były łzy, oni nie wierzyli we własne siły. Płakali, bo wydawało im się, że oni nic nie potrafią, ale już w grudniu stanęli na deskach teatru, na scenie kameralnej. Cieszyli się bardzo, widownia ich przyjęła z aplauzem i to był początek ich chęci do działania.
Kapituła konkursu przyznała również dwa wyróżnienia. Otrzymali je Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich Oddział w Radomiu oraz Fundacja Dobry Duszek. Druga kategoria to Dobroczyńca Roku 2012. Wygrana w tej kategorii ma znaczenie prestiżowe, a nagrodą w nim jest statuetka i dyplom oraz prawo używania tytułu Dobroczyńca Roku. Zaszczytny tytuł przyznany został księdzu Ireneuszowi Gizanowi, działającemu w Oratoryjnym Stowarzyszeniu Radość.
W kontekście tej przemiłej niespodzianki chciałbym powiedzieć podwójne dziękuję. Najpierw dziękuję tym wszystkim, którzy przyczynili się do tej niespodzianki. Wszystkim bardzo, bardzo. A także chcę podziękować Panu Bogu za tych wszystkich, których postawił na mojej drodze kapłańskiej i nie tylko, z którym mogłem i mogę, i mam nadzieję, że będę jeszcze mógł dzielić się sercem.
Od 23 lat ksiądz Ireneusz Gizan z wielką miłością i oddaniem podejmuje działania przyczyniające się do poprawy sytuacji najuboższych mieszkańców Radomia, wspierając w szczególności dzieci i młodzież. Ksiądz pomaga także osobom niepełnosprawnym. W kategorii Darczyńca Roku laureatem została piekarnia Fogiel & Fogiel Spółka Jawna.
Chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy zauważyli naszą działalność, chociaż tak naprawdę to nie jest nic wielkiego. Zawsze mówiłem i będę mówił, że łatwiej jest dawać niż prosić. Akurat dzięki Opiece i pomocy boskiej jesteśmy w tej sytuacji, no, że możemy się trochę podzielić. Jest to dla nas zupełnie naturalne. Także przyjmuję tę nagrodę jako nagrodę dla wszystkich ludzi, którzy pomagają innym.
Kapituła konkursu doceniła piekarnię Fogiel za wsparcie udzielane przy działaniach społecznych i kulturalnych. Obaj właściciele firmy wspierają swoją pomocą wiele przedsięwzięć artystycznych i integracyjnych w Radomiu.